Um, siema, to znalazłem ogólnie ten filmik teraz, to jest nagrane jakieś, nie wiem, dawno, dawno temu. To są stare doorsy, są nieaktualne, um, więc nie sugerujcie się gameplayem jakby z tego filmiku. A, grałem ze Szmapą i Klusią, więc polecam obejrzeć do końca. Enjoy, dziękuję.
F, F, F.
F masz coś?
Ty grałeś w to?
Nie.
Ja grałem. Ale nie będę nic podpowiadał.
Czemu to jest puste lobby?
Ale...
To jest twój własny serwer?
Nie.
Ty kupiłeś, czy za darmo jest?
Za darmo. Stworzyłem. Poczekaj na nią, bo jak wejdziesz, to się
Wiem.
To jest?
wczyta.
Jestem. Co tu się robi?
To chodźcie.
Ja nie umiem.
Czemu to jest się od was zaczęło?
Właśnie. Właśnie, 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 właśnie. Poczekamy. To jest z pierwszej osoby jak coś.
Ej, to straszny taki.
Wiem. Can you fix the broken? Can you feel? Can you feel my heart? Wow.
Pod, pod shiftem jak coś to nie biegacie, tylko pod shiftem jest ten.
Ej.
Po czym się biega?
Pod niczym, pod shiftem se kucacie. Tylko, nie ma biegania jakby. Gdy więcej chodzisz, znaczy gdy po prostu szybciej naciskasz W, znaczy no, długo, długo naciskasz W, to ci zaczyna szybciej chodzić.
O, no rzeczywiście.
I lutujcie sobie te pieniądze i tak dalej, bo to są takie te.
Ferrero. Ferrero.
Do tego będziecie się musieli chować, ale jak jesteście za długo, to, to was wywala.
Ta, wiemy.
I słuchajcie też dźwięków. To tyle z mojej strony. I to lutujcie. Mam zapalniczkę.
A, to trzeba, prawda. Dobra, tu jest ta dźwignia.
Ej, a wszyscy macie z pierwszej osoby?
Poczekaj na niego. Ta.
No, tak.
Poczekaj na niego.
Dzięki.
Ale ja mam super skina, co nie?
No, ładny.
Czekajcie.
Co to? Puka.
Czekaj.
Co, czemu puka?
Czekaj. Nie, chodźcie.
Mam się chować do szafy?
Jeszcze nie. Sami trze, trze, no.
Kluczyk.
Jest tutaj. Jeśli nie mogę tam wejść.
Mam kluczyk.
<clears throat> To otwieraj.
No.
Nie, tu będzie pewnie blinkać. Ja nie chcę umierać.
Czemu to tak ciemno jest? Nie podoba mi się to.
Mateusz kieruje, Mateusz kieruje.
<laughs>
Szmapa, jaki ty gruby jesteś. Ja biorę tą szafę, ja biorę tą szafę.
Cały, całe drzwi zajmuje.
Czekajcie. Idźcie do szafy, wchodźcie. Do szafy, do szafy.
Jestem.
Poczekajcie. Już możecie wyjść.
Jak? Jak?
No, w
Boże, to straszne było.
Ej, ale czemu to się nazywa Rush?
Nie wiem.
Jak Rush to jest chyba biegunka w ogóle.
To ja mam raz dzisiaj. Ale mnie raz zraszowało dzisiaj.
obrazy musicie poprzemieniać tak, żeby było dobrze. Tu się otworzy.
Weź tu sobie skrzynkę.
No weź, wywalaj. Nie zużywaj tej świeczki.
Mam fula.
Co to był za dźwięk?
Co to było? Ej, nie
Nie.
No, że ciemno jest.
podoba mi się to.
Nie. Patrzcie się na pająka. No, jak będzie, jak będziecie słyszeli takie psy, to znaczy, że pająk jest.
Puka.
No to trudno, jak puka to nieważne.
Puka coś, no.
Yy, jak coś, yy, to jak patrzycie się na pająka, to nie.
No.
No.
Znaczy, Boże, jak słyszycie, usłyszeliście takie pst, to <clears throat> musicie się spojrzeć i poszukać takiego pająka, żeby on wam jumpscare'a nie,
No.
Okej.
nie zrobił.
Właśnie, a.
Musicie się na niego spojrzeć.
Ile tu masz żyć w ogóle?
Zero. Znaczy, no jedno.
O kurde.
Creepy jest ta gra. Jednak. Mrugało?
A i będzie.
Tak?
Ta. Idzie, idzie. Do szafy, Natalka. Nie wejdzie.
No zjadł mnie, no.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes
Czemu tu nie weszłam? <laughs> Leży.
No to nie było śmieszne, wiesz. <laughs>
No wiem.
Oglądaj nas, kidosko.
Ale bo ja gówno widzę. O Mateusz. Chodź. O, mówiłem. Co tu będzie?
Nic.
Ej, co to było? Jak się obstrzałem.
Będzie, bo mrygo światło.
Daj mi tą szafę, błagam.
Chodź tu.
Nie idzie.
Ale zaraz będzie. Chodź do drugiego, ale chodź do drugiego pokoju, bo cię wywali zaraz z szafy.
Nie idzie nic.
No ja już jestem.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Proszę, czekaj na mnie. Ja się zesram. Nie, Fortnite! Jestem Fortnite'owcem.
Idź i stój przy szafie.
Boże, stary. O, rzeczy tam
Latarkę tu masz.
O, tak.
Latarkę tu masz.
Idę, idę, idę.
Znaczy świetka. Tu.
Zużytą mi dał, co za lech.
Bo ja sobie wziąłem to.
To idziesz na prawo, ja idę na lewo. Dobra. Chodź.
O Boże.
Nie, ja tu umrę, ja na tym poziomie się wywalę jak ciul.
Nie no, bieg, biegnij do przodu i pamiętaj, że pod shiftem masz ten. Po prostu biegniesz. On jest wolny. Znaczy no, łatwe to jest.
Lewo. Lewo.
To nie wbiegaj w te ręce. Ci H P zadawają. No ja jestem.
Biegnie. Zamknąłeś. O Jezus Maria. Oczy! Ała! Dostałem tak dużo damage'a. Halo, Mateusz, czemu ty stoisz w miejscu?
Co?
Czemu ty stoisz w miejscu? Dost- miałem syt.
Szukaj pająka.
Ale nie miałem, nie ma go nigdzie. To... Kama to
O, teraz jestem wyspidowany. Nie patrz na to. Obchodź to.
Jak?
No, nie patrząc się i do drzwi.
Przy ścianie?
Tak.
Którędy?
Na górę. Strażniku. No.
O Boże. I co, ja muszę shifta klikać?
No, znaczy, no naciśnij teraz. On nie słyszy. Znaczy, on nie widzi.
Gdzie jest książka jeszcze jakaś?
Szukaj, sporo tych książek musimy znaleźć.
Mam, mam jedną.
Dobra.
Tu jest jakiś troll face. Mam drugą książkę. A tylko jedną mogę mieć chyba.
Nie.
Nie, ej, dobra, nie.
I musimy znaleźć książki i jak coś, jak podchodzisz do tamtych drzwi na górze, to on będzie cię słyszał.
Ej!
Więc nic nie klikaj tam.
Kliknąłem, umieram chyba.
No to uciekaj! Znaczy, no,
Nie mam jak, nie mam jak wyjść, stary.
no mnie zabił.
Ja też złapałem. No to zagrajmy w coś.